USA i Rosja dogadują przyszłość świata, a Europa? Krzysztof Bosak w programie Rymanowskiego mówi wprost, stary porządek upada, trwa brutalna gra interesów, a Unia Europejska nie ma w niej nic do powiedzenia. Polska? Wciągana w cudze konflikty, zamiast dbać o własne bezpieczeństwo. Gdzie jest nasza strategia? Gdzie nasz głos? Amerykanie rozstawiają pionki na szachownicy, Europa tylko się przygląda. Czy mamy jeszcze wpływ na naszą przyszłość? Czas na refleksję i działanie, bo historia nie czeka. Mocne słowa, których nie usłyszysz w mediach głównego nurtu.
Czy rozmowy Trumpa z Putinem i te wszystkie wypowiedzi polityków amerykańskich państwo przyjmują z nadzieją czy niepokojem? Krzysztof Bosak.
Znaczy, zdarzyło się dużo, ale jest jeszcze za wcześnie, żeby oceniać. Dzieje się dokładnie to, co zapowiadali ludzie Trumpa i sam prezydent Trump przed wyborami, czyli rozpoczynają się negocjacje nad zakończeniem wojny. No i siłą rzeczy te negocjacje wywołują niepokój, wywołują reakcje. To, co jest interesujące w tej sytuacji, to, że stroną do negocjacji nie jest tylko Rosja, stroną do negocjacji jest jak najbardziej także Europa. I nie wiem, czy szeroko pojęta Europa z perspektywy amerykańskiej nie jest nawet istotniejszym partnerem do negocjacji niż sama Rosja. Bo ze strony Rosji po prostu tutaj się wysiłek wojenny ma zakończyć, natomiast ze strony Europy oczekiwane są wydatki, oczekiwane jest zaangażowanie wojskowe, oczekiwane jest bardzo wiele rzeczy, co do których kompletnie w Europie nie ma żadnego porozumienia.
No właśnie, ponoć Amerykanie wysłali do przywódców europejskich, już daję panu głos, wysłali podobno zapytanie dotyczące tego, ile mogłyby te kraje wysłać wojska na Ukrainę.
I na jedną rzecz chciałem zwrócić uwagę.
No i jest wypowiedź generała brytyjskiego, który mówi, że no de facto armia brytyjska jest w rozsypce, więc będzie problem.
Amerykanie doskonale to wiedzą i moim zdaniem w tej chwili też tymi ostatnimi komunikatami pokazują i wypowiedzią Vance'a w Monachium i wypowiedziami Hegsetha w Brukseli, pokazują w pewien sposób Europejczykom, gdzie jest ich miejsce. Warto zwrócić uwagę, mówię to bez satysfakcji, bo sam jestem Europejczykiem i chciałbym, żebyśmy coś znaczyli w polityce światowej, jako Polska, jako Europa. Natomiast tak się składa, że nie znaczymy w tej chwili szczególnie dużo i warto.
Jak to minister obrony amerykański był w Polsce. Pierwsza wizyta po Brukseli.
Tak, ale to tylko wizyta. Warto zwrócić uwagę, panie redaktorze, na to, że jaka jest reakcja Europy? Otóż instytucje europejskie nie odgrywają tu absolutnie żadnej roli. Jeżeli trzeba cokolwiek nadzwyczajnego uzgodnić, to działamy tak, jakby Unii Europejskiej nie było. To znaczy prezydent państwa, w którym jest aktualnie rząd większego, czyli Francji, zwołuje innych premierów, osoby przywódcze w swoich państwach, po to, żeby coś na prędce ustalać. Po niedługo będziemy mogli powiedzieć 3 latach wojny, nie ma żadnego Działającego centrum politycznego, żadnego sztabu. Cała ta dyplomacja europejska, na którą idą miliardy, ona nie reprezentuje nikogo, bo nie ma żadnej linii, którą realizuje, nie ma żadnego mechanizmu koordynacyjnego. Jedyne mechanizmy koordynacyjne są w NATO, a Amerykanie właśnie zasygnalizowali, <clears throat> że ta obecność wojskowa, która może się pojawić na Ukrainie, w którą Polska absolutnie nie powinna się włączać, bo jesteśmy zbyt blisko Rosji, mamy granicę z Rosją, musimy się zająć zabezpieczeniem granicy z Rosją i z Białorusią. Ona nie będzie mieć gwarancji sojuszniczych. Więc mamy po prostu ogromny bałagan, ale zawsze jest tak, że kiedy trzeba kończyć wojnę, na forum międzynarodowym jest bałagan, zanim się wszystko poukłada. I weszliśmy w czas nowego koncertu mocarstw. To sobie trzeba powiedzieć wprost. Te stare reguły oparte w dużej mierze na propagandzie, na pustosłowiu, na tak zwanej dyplomacji opartej na wartościach, za którą skrywana była siła, przestały obowiązywać, teraz jest naga siła.
Okej.
Polska ma walczyć za Ukrainę? Nigdy. Mamy umierać za kraj, który nie pozwala nam pochować naszych ofiar sprzed prawie 100 lat. To jest absurd. Konfederacja jasno mówi, Polska nie powinna wysyłać swoich żołnierzy na Ukrainę. To nie jest nasza wojna. Europa nie jest mocarstwem, a Amerykanie nie zamierzają umierać za Kijów. Dlaczego więc my mielibyśmy się w to angażować? Nasze życie, nasze bezpieczeństwo są najważniejsze.
Zadajmy wprost pytanie. Czy Polska, gdyby do takiej misji pokojowej doszło na Ukrainie, powinna tam wysłać wojska? Jeśli tak, to pod jakimi warunkami?
Po pierwsze, panie redaktorze, kompletnie nie wiemy, o czym mówimy. Bo łatwo jest powiedzieć misja pokojowa, ale tam się toczy wojna. Jak się wysyła wojska do kraju, gdzie toczy się wojna, to się nie wysyła na misję pokojową, tylko na misję wojenną. O misji pokojowej to sobie podyskutujemy, jak będzie zawarty pokój. Obecnie go nie ma. Po drugie, oczywiście Konfederacja jest siłą polityczną, która od samego początku zdecydowanie wyklucza wysyłanie polskich wojsk na Ukrainę. Jak
W każdej sytuacji, pod każdymi warunkami?
również robienie sojuszu z Ukrainą, to ciągnięcie Ukrainy do NATO, to jest sygnalizowanie przez innych tu siedzących w studiu, że chcieliby wysłać polskich żołnierzy, żeby umierali za państwo, które nam nawet nie pozwala pochować naszych ofiar sprzed, już niedługo będziemy mogli powiedzieć, przed 100 lat.
Nadinterpretował pan w tej chwili, tak dość mało elegancko, delikatnie mówiąc.
Nie jesteśmy zainteresowani tym. Ponadto nie są zainteresowani tym kluczowi sojusznicy w NATO. Stwierdzenie przez pana posła Konwińskiego, przewodniczącego Konwińskiego, że wypowiedź sekretarza obrony, że nie ma propozycji, nie będzie przyjęcia Ukrainy do NATO, jest obniżeniem stanowiska negocjacyjnego, jest nieprawdziwa o tyle, i że Trump tu coś zmienił, że prezydent Biden również nie otworzył w ogóle, mimo że bardzo Zełenski o to zabiegał, nie otworzył żadnej mapy drogowej negocjacji o przyjęciu Ukrainy do NATO.
Ale czy nie zgodzi się pan z tym, że jeżeli mają za chwilę usiąść do stołu negocjacyjnego, że to jest jednak zupełnie inna sytuacja?
Niech pan pozwoli, że wytłumaczę. Nie, dlatego że dyplomaci rosyjscy, chińscy, indyjscy i z innych silnych państw na świecie nie są głupi i wiedzą, co jest na stole. Członkostwo Ukrainy w NATO nigdy nie było na stole gdzie indziej niż w propagandzie niektórych europejskich polityków, w ich publicznych wypowiedziach, które nic nie znaczyły nigdy i niestety czy stety wszyscy sobie z tego zdają sprawę.
Ale mówi też, przepraszam, pan o prezydencie Dudzie? Przecież on otwarcie mówił o tym, żeby Ukraina weszła do NATO.
Niestety mówię także o prezydencie Dudzie. Prezydent Duda świadomie, w mojej ocenie, uprawiał pewną propagandę w bardzo dużej liczbie swoich wypowiedzi. Być może w niektóre z tych rzeczy wierzył, ale szczerze powiedziawszy nie sądzę. Wydaje mi się, że jest dość dobrze poinformowany i tak postrzegał swoją rolę, że jakby ja to nazwam, że zrobił taki outsourcing dyplomatyczny dla Ukrainy i w pewnym momencie polska dyplomacja i polski prezydent byli niejako rzecznikami Ukrainy. My jako Konfederacja to potępiamy, bo uważamy, że polskie instytucje są do reprezentowania polskiego interesu narodowego i polskiej racji stanu. Natomiast było inaczej. Wracając, nie jest obniżeniem stanowiska negocjacyjnego powiedzenie coś, co wszyscy na forum międzynarodowym wiedzą od dawna. Czyli że Ukraina do NATO nie wejdzie, bo kluczowe państwa NATO nie chcą walczyć za Ukrainę i nie czują z tym państwem żadnego braterstwa, pokrewieństwa, wbrew całemu pustosłowiu, które było serwowane przez ostatnie 2 lata. I boleśnie się z tym w tej chwili będą zderzać Ukraińcy, gdzie nas jak nas, Europejczyków, Polaków, nikt do stołu negocjacyjnego nie bierze, ale Ukraińców nikt do stołu negocjacyjnego nie bierze. Przecież w Arabii Saudyjskiej ma się spotkać delegacja amerykańska z rosyjską. Więc nie jest tak, że nie ma żadnych faktów jeszcze, jeżeli chodzi o rozmowy. Rozmowy są właśnie umawiane. Do pierwszych rozmów telefonicznych doszło. Ma dojść do rozmów na żywo w Arabii Saudyjskiej. Są zaproszenia pomiędzy Moskwą i Waszyngtonem. Będą pewnie realizowane. I Europejczycy, jeżeli mają swój własny pomysł na te negocjacje, to oczywiście mogą ten pomysł przedstawić. Problem jest taki, że żadnego pomysłu nie ma, bo po 2 latach wojny nie ma nawet jakiegoś sekretariatu, w którym by takie pomysły uzgadniano. I jest to również zaniedbanie polskiego rządu, zarówno obecnego platformerskiego, jak i poprzedniego pisowskiego. A obniżeniem, jeżeli można gdzieś zarzucić obniżenie stanowiska negocjacyjnego, jest na przykład stwierdzenie, że jakiekolwiek wojska będą wyjęte z lojalności sojuszniczej, bo to stawia pytanie, na czym właściwie lojalność sojusznicza w ogóle polega.
Krzysztof Bosak, polskie wojska na Ukrainie? Absurdalny pomysł. Bez gwarancji USA, bez realnej siły militarnej, bez społecznego poparcia. Żadne państwo europejskie nie jest gotowe na wojnę z Rosją. Bosak mówi wprost, to tylko polityczny teatr, który może skończyć się tragedią. Jeśli Rosja zdecyduje się złamać rozejm, zrobi to. Brutalna prawda? Europa nie jest mocarstwem. Nie ma armii gotowej do wojny, nie ma woli walki, nie ma realnego wpływu na sytuację. Polska musi liczyć na siebie, silna gospodarka i potężna armia to jedyna droga.
Ja się zastanawiam w ogóle nad tym, dlaczego w debacie całej nikt nie podważa w ogóle sensu wysyłania wojsk europejskich na Ukrainę jako takiego. Jaki to ma sens bez gwarancji i udziału amerykańskiego? Przecież żadne państwo europejskie nie jest gotowe do wojny z Rosją. Więc te wojska, jeżeli już załóżmy, że Macron tam z Brytyjczykami jeszcze znajdą jakieś jedno, dwa państwa i sobie wyślą te wojska, no przecież to nie będą wojska zdolne <clears throat> zmierzyć się z rosyjską maszyną wojenną, a żadne ze społeczeństw Unii Europejskiej nie jest gotowe odliczać dziesiątek tysięcy swoich obywateli, którzy będą ginąć za kilka kilometrów terytorium Ukrainy.
No dobrze, ale panie marszałku, jeśli Amerykanie nie chcą tam swoich wojsk, Francuzi i Brytyjczycy nie chcą,
Niech pan redaktor pozwoli, że dokończę to wnioskowanie tylko. W związku z czym nikt na wojnę, do walki realnie tam wojsk nie wyśle. Więc mogą być wysłani tylko jako pewien symbol po tym, jak będzie wynegocjowany rozejm. No właśnie, po to, żeby pokazać właściwie co? Że ten rozejm nie byłby przestrzegany, gdyby ich tam nie było. Przecież jeżeli Rosja będzie chciała przerwać rozejm, to po prostu go przerwie. Niezależnie, czy tam będą wojska europejskie, czy nie. Jeżeli to wojska europejskie bez gwarancji odstraszania nuklearnego, konwencjonalnego użycia sił, ewentualnych nalotów rakietowych, lotniczych, amerykańskich tam będą, to to będzie dla Putina tylko wygodne, bo będzie mógł po prostu utrzeć nosa Europejczykom, na przykład odstrzelić kilka tysięcy Francuzów albo Niemców i pokazać, proszę bardzo, co mi teraz zrobicie? I co zrobi Berlin albo Paryż?
to co pan proponuje?
Powie, hello, to nie tak miało być, przepraszam.
To co pan proponuje? Jaka jest alternatywa?
No, jeżeli Amerykanie jako światowe mocarstwo nie są zainteresowani przesunięciem strefy wpływów zachodniej na wschodnie granice Ukrainy lub na obecną linię frontu, no to znaczy, że poza naszym zasięgiem jest wchłonięcie Ukrainy w zachodnią strefę wpływów i ona zostaje obszarem buforowym. No takie są fakty geopolityczne.
Ale przed chwilą powiedziałeś coś, czemu teraz zaprzeczasz, bo sam uznałeś, że być może mamy do czynienia z koncertem mocarstw, a koncert mocarstw to jest taka idea, która od 1815 roku oznaczała to, że główny hegemon rezygnuje z władztwa nad całym światem i układa się tylko z jednym lub z dwoma krajami. Tak to po prostu.
Jasne, tylko <clears throat> różnica jest taka, że moja diagnoza nie zakłada w tej chwili istnienia w Europie mocarstw. To jest brutalna prawda. Jeżeli nie masz armii, którą możesz wysłać, jeżeli twoje społeczeństwo nie jest gotowe, żeby walczyć za twoje interesy poza twoim terytorium, to nie jesteś mocarstwem. Koniec kropka.
Proszę państwa, puenta chyba, myślę, że państwo się zgodzą, że powinniśmy przede wszystkim liczyć na siebie, czyli silna gospodarka i potężna armia.
My musimy Amerykanom wysłać jasny komunikat. Nie będą rozstawiać po mapie naszych żołnierzy bez naszej zgody. No bo wysyłanie jakiejś ankiety, a ile wy możecie tam dać żołnierzy na Ukrainę, jest jakimś absurdem. No tak się nie prowadzi polityki międzynarodowej, jeżeli traktuje się ją po partnersku. To nie jest traktowanie po partnersku, to jest traktowanie jak jakiegoś, nie wiem, no jak kolonii tak naprawdę. Nie możemy się na to zgodzić i to trzeba powiedzieć na samym początku rozmów z Amerykanami.
A czy Amerykanie, pani zdaniem, traktują nas teraz jak kolonię?
Tak, tak.
Ktoś...
Znaczy moim zdaniem tutaj trzeba nadmienić, że Amerykanie mówią koniec jazdy na gapę, tak? My nie jesteśmy od tego, żeby utrzymywać bezpieczeństwo Europy, kiedy oni zwracają uwagę, że my mamy korzystny dla siebie, dla Europy bilans handlowy z Ameryką, tak? Więc oni tracą na handlu, tracą na obronności. No i pytanie, ich pytanie, które u nich się pojawiło, dosyć zasadne, czy to ma trwać jeszcze przez pokolenia? No w Ameryce też są biedni ludzie. Też są różnego rodzaju problemy, tak? I pytanie, co z tym? I moim zdaniem to pytanie jest zasadne i prezydentura Trumpa to jest pytanie, które naród amerykański zadaje narodom europejskim.
Może produkują rzeczy, które nie są atrakcyjne.
Tylko problem polega
Co dalej?
Tu, panie redaktorze,
na tym, że Amerykanie
Sekundę, sekundę, panie pośle.
tu chodzi o coś innego. Tu chodzi o coś innego tak naprawdę, że strategzy, którzy pracują nad planami działalności zarówno militarnej, jak i gospodarczej w Stanach Zjednoczonych, doszli do prostego, oczywistego wniosku, że siła gospodarcza nie leży po stronie tej organizacji G7, czy jak jeszcze kilkanaście lat temu G8, tylko po stronie BRICS. To jest siła gospodarcza, gdzie okazało się, że Chiny są największą gospodarką świata, gdzie do tej organizacji należy populacja ponad 3 miliardy ludzi, podczas gdy do G7 780 milionów. I przecież gospodarka na końcu drogi...
I to, co pan mówi, potwierdza w swoim wywiadzie generał Kellogg. Mówi tak: Ameryka chce zerwać sojusze Rosji z Chinami, Iranem i Koreą Północną.
Widocznie generał Kellogg słyszał to, co mówiłem także wczoraj.
Gratuluję. <laughs>
Zatem, panie redaktorze, pytanie też.
SMS-em mu pan wysłał.